Ja, ja, o, winda jedzie. O, pojechała winda.
Ja.
Ja. Ja, ja.
Idziemy, idziemy pieszo.
Na piechotę, tak? No dobra, dawaj.
Tak.
Możemy iść. Skoro dasz radę. No w sumie tak, zobaczymy te poziomy.
Nie no, winda jest the best, nie?
A poza tym, jak się na piechotę idzie, to są całkiem przyjemne widoki. Nie ukrywam. <laughs> Więc no, w windzie takie już nie jest, nie, tego, takich rzeczy się nie zobaczy.
Nie no, to winda.